Zaczynamy. Trzecia gra tego drugiego półfinału Lenovo Cup numer 4, Taberu 1-1 vs AFF Forte. Wszystko będzie jasne po tej grze, kto zmierzy się z rasowym w finale. Zaczynamy na godzinie 9, niebieski Protoss to Forte. Na godzinie 3, czyli crossowe pozycje, żółty, przepraszam, pomarańczowy Protoss to oczywiście Taberu. No i wielki znak zapytania, czy uda się tutaj Fortemu, który myślę, że podchodził do tego pojedynku jako faworyt, <clears throat> wygrać i awansować do finału. Już widzimy maszerującą probkę tutaj na mida, która będzie budowała proxy pylona. No, bardzo jestem ciekaw, skąd pomysł na taką, a nie inną lokalizację. Ciężko tutaj mówić o jakimkolwiek rushu tutaj na godzinę 18, na godzinę 6 przy tak zbudowanym pylonie. No, ciekawy jestem, dlaczego tutaj zdecydował się budować tego swojego Warpgate'a Forte. No cóż, momentalnie zwiat tutaj na godzinę. Momentalnie zwiat tutaj na godzinę trzecią proksuje drugą stronę. No chłopaki z czata potwierdzają, że właśnie w ten sposób cheese'uje Forte. Zdaje się tutaj na ich słowa. No Taberu odkrywa w tym momencie bazę swojego przeciwnika. Widzi, co tutaj się dzieje. No jest tutaj ten pylon, który jeszcze tak naprawdę no <clears throat> nie wiadomo, co ma zrobić. Gdzie jest zelot Taberu? Nie wybudował zelota. Chyba brakło mu tutaj odrobinę minerałów w związku właśnie z tą ilością probek, którą tutaj wysłał. No ale też zablokowany limit w tym momencie Fortego. No i ciężka sytuacja Taberu. Trzy zeloty zmierzają w tym momencie do jego bazy. Dwa dołączą, przepraszam, do tego jednego, który jest w tym momencie tutaj umiejscowiony. Kolejne probki tutaj walczą. No musi bronić tego pylona, ale on zostanie zniszczony bez najmniejszego problemu. Kolejne jednostki tutaj padają, jeżeli chodzi o Taberu. No i cóż, otoczony ten zelot za sekundkę zostanie wyeliminowany. Oj, aż mi się przesunęła belka z wynikami. No osobiście nie widzę, żeby Taberu wrócił tutaj do tej gry. Kolejny zelot atakuje mu w tym momencie pylona. Robi Stalkera oczywiście Taberu, ale to za dużo nie zmieni, ponieważ bardzo poraniony ten jego zelot. No i to będzie chyba good game. Niestety Forte szybko zakończy tą grę. Kolejne dwa zeloty tutaj już gotowe. No cóż, ciężko tu będzie o czymkolwiek myśleć. Taberu wymyka się teraz wszystkimi probami od siebie z bazy. Ale to już raczej ostatnie chwile tej gry. Cztery zeloty atakują tutaj jego Nexusa. Probki cały czas zmierzają do bazy. Ten jeden Stalker no, próbuje tutaj jak może mikrować, ale już zdjęte tarcze z tego Nexusa. No cóż, czekamy, czekamy na koniec tej gry. Good game wychodzi Taberu. Forte awansuje w takim razie do finału Lenovo Cup numer 4, gdzie zmierzy się z Rasowym.